Nicola z Rolnika świętowała urodziny w stylu zachodnim. Nie zgadniecie, kto się na nich pojawił. Nicola z Rolnik szuka żony miała wyjątkową imprezę urodzinową. Uwagę na zdjęciach przyciąga pewien gość. Nicola z Rolnik szuka żony pokazała, jak się bawiła w minioną sobotę. Uczestniczka show świętowała swoje urodziny w gronie najbliższych, ale nie była to zwykła impreza. dwudziestotrzylatka miała bardzo pomysłowe urodziny i zaprosiła na nie wyjątkowego gościa. Ich wspólne zdjęcie obiegło sieć. Nicola z Rolnika świętowała urodziny w stylu zachodnim. Program Rolnik szuka żony cieszy się ogromną popularnością, a widzowie chętnie śledzą losy uczestników nawet po emisji show. Nicola walczyła o serce Darka, ale niestety Rolnik stwierdził, że to jednak nie jest to. Uczestniczka show skradła jednak serca widzów, którzy chętnie śledzą jej poczynania w mediach społecznościowych. Ostatnio Nicola z Rolnika była na wyjątkowym spotkaniu, a teraz pochwaliła się zdjęciami ze swojej imprezy urodzinowej. Na Instagramie Nicoli z Rolnik szuka żony pojawiły się zdjęcia z jej urodzinowej imprezy w zachodnim stylu. Uczestniczka show świętowała dwudzieste trzecie urodziny w gronie najbliższych. Wygląda na to, że na imprezie obowiązywał dress code, ponieważ wszyscy uczestnicy imprezy byli ubrani w stylu kowbojskim. Na urodzinowej imprezie Nicoli nie zabrakło Ewy, która również brała udział w dziesiątej edycji miłosnego hitu T V P. Po programie obie panie się ze sobą zaprzyjaźniły i chętnie chwalą się w mediach społecznościowych, jak spędzają wspólnie czas. Uczestniczki show często się spotykają, a ostatnio były nawet razem na koncercie.